Klaudia, wynik lepszy niż gra. Zaprezentowałaś się naprawdę z dobrej strony, mimo wszystko walcząc z siłą personalną Sosnowca. Jak ocenisz ten mecz?
Jest mi teraz ciężko cokolwiek powiedzieć, no na pewno wynik nie jest na naszą korzyść. To był kolejny ciężki mecz w krótkim odstępie. Brakuje nam pomysłu na atak, co o tyle, o ile dobrze gramy w obronie, mamy problem z wyprowadzeniem ataku. Mamy swoje sytuacje, które pokazują, że potrafimy grać, że też jesteśmy dobrym zespołem, ale najwidoczniej Sosnowiec no dzisiaj okazał się lepszy i to było widać, wynik to pokazuje.
Praga, Warszawa, Medyk Konin. Dzisiaj zagrałaś jak pełnoprawna zawodniczka Gdańska, bo rządziłaś i dzieliłaś mimo wszystko na tyle, na ile Sosnowiec pozwolił, ale jednak rządziłaś w tym środku pola. Brałaś się za rozegranie akcji, szukałaś stałych fragmentów gry. Dobrze się czujesz w Gdańsku?
Tak. Bardzo dobrze, dziewczyny mnie bardzo dobrze przyjęły, ja tu czuję się dobrze, gram na swojej pozycji, jestem pewna tego, co robię, po prostu wiem, po co tu jestem.
Czy możemy wnioskować, że to był taki... Te dwa pierwsze mecze były tak, silny przeciwnik Łęcznej, silny przeciwnik Sosnowca. Czy to jest taki wypadek przy pracy i dopiero pokażecie na co was stać?
Mam nadzieję, że to nasze wypadki przy pracy i każdy następny mecz będzie lepszy i skuteczniejszy przede wszystkim z naszej strony.
Życzę powodzenia na tym meczu.
Dziękuję bardzo.
Trenerze, dzisiaj efektowne zwycięstwo aż 5-0 w pana pierwszym meczu w tym sezonie. Jak pan oceni właśnie występ swojego zespołu?
Efektowne i na pewno efektywne, ponieważ oprócz samego wyniku, tak jak pan powiedział, 5-0, cieszy nas przede wszystkim styl, w jakim ten wynik został osiągnięty. Cieszy nas to, że dziewczyny od pierwszej do ostatniej minuty przede wszystkim czuły radość z tego, co robią na boisku. Było widać dzisiaj, że ten zespół był jednolity, był zespołem, był dobrze funkcjonującym organizmem, a do tego cieszyła ich radość ze zdobywanych bramek.
A są elementy, które jednak trzeba poprawić?
Oczywiście, że trzeba poprawić. Jest wiele elementów, wiele aspektów, które musimy albo poprawić, albo doskonalić, ponieważ my jesteśmy zespołem mistrza Polski i chcemy cały czas się rozwijać. Dlatego na pewno po pierwszej kolejce nie będziemy wpadać w hura optymizm, tylko będziemy od jutra już myśleć o następnym rywalu i o tym, co możemy udoskonalić, aby ten zespół jeszcze lepiej funkcjonował, przede wszystkim w aspektach techniczno-taktycznych.
Pana następny rywal jest Olimpia Szczecin. Jak ocenia pan tego rywala?
Nie będę oceniał tego rywala przed meczem, ponieważ tak naprawdę dzisiaj kończymy mikrocykl, który mieliśmy.
Koncentrowaliśmy się tylko i wyłącznie na Lotosie Gdańsk, natomiast już od jutra rozpoczynamy kolejne przygotowania do meczu Olimpii Szczecin. Będziemy analizować, będziemy się zastanawiać, tak żeby jak najlepiej zaprezentować się, bo gramy drugi mecz u siebie, na naszym stadionie i na pewno będziemy chcieli tą poprzeczkę podnosić z meczu na mecz coraz wyżej.
Dziękujemy, życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Trenerze, drugi mecz, widać progres w grze, dwóch silnych przeciwników. Jak to w pana ocenie wyglądało?
Myślę, że marne usprawiedliwienie. 0 punktów, 0 strzelonych bramek i no na razie jesteśmy outsiderem. Natomiast no, też zdajemy sobie sprawę, z kim się potykaliśmy. Graliśmy z dwoma najlepszymi zespołami w Polsce, niewątpliwie. Dostaliśmy srogie lekcje. Może nie było to w wielkim przyklęku, natomiast no, byliśmy zespołami słabszymi. Nie dysponujemy jeszcze takim potencjałem, taką jakością. Jesteśmy zespołem słabszym, było to widać na boisku pod każdym względem fizycznym, organizacji gry, szybkości gry. To dobre lekcje dla naszych dziewczyn, natomiast ja cały czas to podkreślam, że o nas już będzie się więcej wymagało, bo my nie jesteśmy już Beniaminkiem. Także bardzo trudny okres dla mojego zespołu, bo trzeba się odbić po tym bardzo trudnym kalendarzu i próbować zdobywać punkty do tego, żeby zapewnić no, miejsce w Ekstralidze dla Gdańska.
Do tego zmierzam, ponieważ dokładnie nie ma 3 dni, 4 przepraszam, bo 29 sierpnia graliście z Sosnowcem właśnie w Sosnowcu i naprawdę no, pozostawiliście rewelacyjne wrażenie i ta gra rok temu, a dokładnie 362 dni temu, wyglądała o wiele, wiele lepiej niż dzisiaj.
No, wie pan, no, na pewno się rozwijamy, no, trenujemy i no, jesteśmy, myślę, lepszym zespołem niż w poprzednim sezonie, natomiast no, metryka, punkty, tabela, nie kłamią. Jesteśmy na ostatnim miejscu i trzeba nie tyle co wstrząsnąć, co podnieść te dziewczyny. Ja dzisiaj nie mogę im zabrać ambicji, woli walki, chęci rywalizacji z mistrzyniami Polski, natomiast no jeszcze nie ten samochód, nie ta jakość, nie ta prędkość, także spokojnie, wierzę, że wyjdziemy z tego i że będziemy godnie rywalizować z zespołami, które są w naszym zasięgu, czyli te z środka i z końcówki tabeli. Natomiast wierzę, że cel zrealizujemy. Jest on dla nas najważniejszy po to, żeby utrzymać się spokojnie w Ekstralidze.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo mimo wszystko gracie fajną piłkę. Na co stać w tym sezonie Dumę Trójmiasta?
Ja myślę, że małymi łyżkami. U nas jest dużo pokory, my się tej piłki uczymy. My jesteśmy dopiero drugi raz w Ekstralidze, natomiast myślę, że stać nas na spokojne się utrzymanie, takie aby nie drżeć do ostatniej kolejki, jak było to w zeszłym roku i takie przymierzenie się do grania w środka tabeli.
Dziękuję uprzejmie, powodzenia w najbliższych meczach.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich kibiców kobiecej piłki.
Kłaniam się.
Kolejny mecz w Ekstralidze, drugi w tym sezonie i porażka, która następna jest dość mocna. 5-0 tym razem. I z czego to wynika wasza postawa w tym meczu?
Na pewno warto zaznaczyć, że grałyśmy z mistrzem Polski, z bardzo mocną drużyną. W zeszłej kolejce grałyśmy z Łęczną, która też mimo wszystko udowadniła już w tych dwóch pierwszych kolejkach, że dalej będzie się liczyć w walce o medale. Także myślę, że największym czynnikiem jest to, z jakimi rywalami gramy, a uważam, że z samej gry nie wygląda to źle i na pewno nie zasługujemy na takie rezultaty, jaki jest wynik końcowy.
Kolejnym twój klub w Ekstralidze już można by liczyć na wiele tych klubów. I jaki masz plan na przyszłą karierę właśnie?
Podpisałam w zespole z Gdańska kontrakt na 2 lata. Te 2 lata chciałabym jak najbardziej pomóc temu zespołowi, przede wszystkim grać o coś, grać o jak najwyższe cele. Potem zobaczymy, marzy mi się na pewno transfer zagraniczny.
Dobrze, to życzymy ci powodzenia. Dzięki.
Dzięki.
Jessica, wygrywacie dzisiaj 5-0 po niesamowitym meczu. Jak ocenisz właśnie występ waszej drużyny w tym spotkaniu?
Myślę, że byliśmy bardzo dobrze przygotowane do tego spotkania, co potwierdza wynik. I cieszymy się, że 3 punkty zostają w Sosnowcu, bo było widać też trochę w nas taką sportową złość po tym nieudanym starcie w Lidze Mistrzyń.
W poprzednim sezonie tak naprawdę całą rundę spędziłaś lecząc się, dopiero w końcówce weszłaś. I czy dzisiaj zdobyłaś aż dwie bramki, czy wraca ta wielka forma, którą prezentowałaś jeszcze w Górniku Łęczna czy w Czarnych teraz?
Mam nadzieję, że tak. Tak jak powiedziałeś, to moje pierwsze trafienie po kontuzji, więc tym bardziej cieszą mnie podwójnie. Cieszę się, że zdobyliśmy 3 punkty i wracamy na właściwe tory.